Widzimy tutaj ładowarkę do akumulatora litowo-jonowego. Po prawej jest pakiet trzy S dwa P, a tutaj jest elektronika, która pilnuje napięcia ładowania tych ogniw i gdy którykolwiek pakiet z tych baterii się naładuje do trzy przecinek siedem wolta, to ładowarka automatycznie wyłącza zasilanie, wyłącza ładowanie do całego pakietu. Są tutaj takie układy T L cztery trzy jeden wraz z tranzystorem. Każda sekcja ma właśnie taki układ, który jest dodatkowo regulowany potencjometrem. Sygnał z tych trzech pakietów, tak jakby pojedynczych, jest zbierany w jedną informację. I tutaj mamy triak z przekaźnikiem, który rozłącza ten obwód główny ładowania. A ograniczenie prądowe jest realizowane za pomocą żarówki halogenowej. Układ działa, jest w fazie testów. Jestem ciekawy, jakie będą różnice w poszczególnych tak jakby bateriach. Jak na razie po dwóch ładowaniach i rozładowaniach różnica ta wyniosła jedną setną wolta, także nie jest źle. To wszystko w tym odcinku. Zapraszam do obejrzenia innych na moim kanale.